Kolejny parking leśny za Skoroszowem w Dolinie Baryczy. No też położony przy dosyć ruchliwej drodze, ale już trochę lepszy niż poprzedni. Przede wszystkim ma jakąś infrastrukturę, bo jest zadaszona wiata z ławami, ze stołami. Miejsca jest na jakieś pięć kamperów. Dobry też na grzyby, co widać, że już ludzie próbują coś szukać, chociaż jeszcze nie ma. Oczywiście śmieci, jak zwykle. Nie ma tu miejsca na ognisko, także raczej nie na biesiadowanie. No i tak to wygląda. No jednak droga trochę tutaj przeszkadza. Słychać ją dosyć mocno.